Uważam, że po prostu państwo powinno się tym zająć, bo jest to w interesie każdego. Jeśli komuś nawet wydaje, że to, to mnie nie dotyczy, bo, bo, bo ja nie gram. No to tak nie działa. To jest po prostu krótkowzroczne myślenie, a też to może być tak skuteczne narzędzie, dlatego że ktoś nie będzie miał do końca wyobraźni, że można to w ten sposób właśnie ograć, że to by było aż, aż zbyt, zbyt filmowe czasami, ale wytypowanie, zobaczcie, politycy mają bardzo małą wiedzę na temat hazardu, więc podejrzewam, że wielu z nich też się zarejestrowało w takich nielegalnych platformach z, ze świadomością lub, lub nie. Wytypowanie urzędników, osób zdolnych do podjęcia pewnego rodzaju ryzyka. Jeśli widzimy, że ktoś może ma problemy finansowe, mamy też przecież dane związane z zamieszkaniem tych danych, danych osób, tak? Więc to już nawet zdobycie informacji, gdzie ktoś mieszka. Jeśli do kogoś to nie przemawia i uważa, że ja szerzę jakąś, jakieś czarnowictwo, to ja tej osoby po prostu nie jestem w stanie przekonać inaczej.